Za aferę GetBack odpowiedzialny jest rząd PiSu. To rządowi PiSu i większości parlamentarnej powinno zależeć na tym, żeby aferę GetBack wyjaśnić. To PiS musi odpowiedzieć dziewięciu tysiącom właścicieli obligacji, co się stało z ich pieniędzmi. To PiS musi odpowiedzieć emerytom i rencistom, którzy pieniądze na czarną godzinę zainwestowali w obligacje spółki GetBack, spółki nadzorowanej przez Komisję Nadzoru Finansowego. Przewodniczącego tej komisji powołuje premier. Premier z PiSu. Przewodniczący był rekomendowany przez premiera z PiSu. W końcu to Giełda Papierów Wartościowych dała nagrodę spółce GetBack, chociaż już wtedy wiadomo było, że obligacje przez nią sprzedawane są toksyczne, są bezwartościowe. To dlatego Klub Parlamentarny Koalicji Obywatelskiej złożył wniosek o powołanie komisji śledczej. Chcemy, żeby stało się to na tym posiedzeniu Sejmu.
Szanowni Państwo, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość zachowuje się tak, jakby w ogóle nie zauważyło naszego wniosku o powołanie komisji śledczej w sprawie afery GetBack, zachowuje się tak, jakby nie słyszało żadnych próśb poszkodowanych w tej aferze o powołanie takiej komisji śledczej, to składamy wniosek do pani marszałek o dołączenie naszego wniosku, naszej uchwały o powołaniu komisji śledczej w sprawie GetBack do posiedzenia Sejmu, które rozpocznie się jutro. To jest tak naprawdę ostatni moment, w którym możemy odpowiedzieć poszkodowanym na te kluczowe pytania. Dlaczego państwo nie reagowało na zawiadomienia sygnalisty o tym, że w spółce są nieprawidłowości? Dlaczego państwo nie reagowało i nie kontrolowało spółki w momencie, kiedy ona rosła w sposób zupełnie oderwany od rynku, w, nie kontrolowało spółki, wiedząc, że no, na niespotykaną dotąd skalę emituje obligacje na rynku prywatnym, skupując długi od banków bardzo w prawdopodobnym scenariuszu powyżej ich ceny rynkowej. Obligatariusze, ale także akcjonariusze, którzy zainwestowali swoje pieniądze w spółkę GetBack, mają prawo dowiedzieć się, co się stało z ich pieniędzmi, kto ich pieniądze ukradł albo zmarnotrawił do tego stopnia, że dzisiaj nie są w stanie ich odzyskać. Jeżeli posłom Prawa i Sprawiedliwości zależy na tym, by poszkodowani w aferze GetBack odzyskali swoje pieniądze, powinni podnieść rękę zarówno za tym wnioskiem, by wniosek o utworzenie komisji śledczej był procedowany na tym posiedzeniu Sejmu, ale także za samym powołaniem komisji śledczej. Każdy, kto podniesie rękę przeciwko powołaniu komisji śledczej do sprawy GetBacku, znaczy, że ma coś do ukrycia. To znaczy, że nie chce, aby poszkodowani obywatele odzyskali swoje pieniądze. Ciągle słyszymy, że państwo w tej sprawie działa sprawnie, że są przesłuchiwani ludzie, że stawiane są zarzuty tym, którzy są winni afery. Nie jest to prawdą, szanowni państwo. Prokuratura nie doprowadziła do tego, by sprawa trafiła na wokandę jakiegokolwiek sądu, a poszkodowani przez dwa lata o krok nie zbliżyli się do tego, by odzyskać swoje pieniądze. Mało tego, za chwilę zatwierdzony zostanie, uprawomocni się układ, który pozbawi ich siedemdziesięciu pięciu procent oszczędności zainwestowanych w spółce GetBack. Pozbawi ich siedemdziesięciu pięciu procent tych oszczędności w świetle prawa i po zatwierdzeniu układu przez sąd. Poszkodowani na ten układ się nie zgadzają. Państwo PiS nie robi nic, by sprawę wyjaśnić i by poszkodowani dostali z powrotem swoje oszczędności.
Jeśli PiS nie powoła komisji śledczej do wyjaśnienia afery GetBack, to znaczy, że ma coś do ukrycia. Pytamy, co chce ukryć PiS. Jeśli Państwo macie pytania, jesteśmy do dyspozycji.
Tak, ja chciałem spytać o proporcje między aferą GetBacku a Amber Gold. Do niedawna y, panie szacowały pięć do jednego. Czy ten szacunek jest y, aktualny? I druga kwestia, czy y, jeśli chodzi o prezesa GetBacku, no, nazwijmy go Konradem K., zgodnie wszyscy wiemy, jak się nazywa, y, czy panie się spodziewają, że mogą w tej, że mógłby w tej sprawie odegrać podobną rolę jak Tomasz Kaczmarek w sprawach Kazimierskiej i innych, czyli powiedzmy formalnego czy mniej świata formalnego?
Pierwsze pytanie, ja drugie. Mhm. Najpierw, porów- najpierw porównanie afery GetBack z aferą Amber Gold. Są dwie zasadnicze różnice. Amber Gold to była spółka nienadzorowana przez Komisję Nadzoru Finansowego. Amber Gold to była spółka, której właściciele okazali się oszustami. To wielki dramat ludzi, ale zdarza się na całym świecie. Jeśli chodzi o proporcje finansowe, dzisiaj ta strata to jest około pięćset milionów, bo ponad trzysta odzyskano. To ogromne pieniądze tych, którzy je zainwestowali, uwierzyli oszustowi i je stracili.
Afera GetBack to afera spółki, która była nadzorowana przez Komisję Nadzoru Finansowego, a jej obligacje były sprzedawane przez banki, w tym banki państwowe, znacjonalizowane przez PiS. Miało być bezpiecznie, miało być tanio. Jest drogo i niebezpiecznie. W dodatku strata to póki co dwa i pół miliarda złotych w obligacjach. Ile z tego uda się odzyskać? Tak naprawdę dzisiaj trudno powiedzieć. Ten układ, o którym mówiła pani poseł Hennig-Kloska, ma zwrócić obligatariuszom dwadzieścia pięć procent, czyli jedną czwartą z tego, ale to nie zadowala ludzi, którzy stracili pieniądze, jakie chcieli przeznaczyć na przykład na leczenie chorej żony na raka, bo tacy ludzie przyszli do nas tutaj do Sejmu na zaproszenie klubu Koalicji Obywatelskiej, żeby szukać sprawiedliwości, bo jeśli nie tu w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej, to gdzie?
Szanowni Państwo, GetBack przede wszystkim nie był parabankiem działającym poza rynkiem regulowanym. Był pod nadzorem tych wszystkich instytucji, o których również mówi raport N I K, które nie spełniły swoich podstawowych obowiązków w ochronie inwestorów na rynku kapitałowym. GetBack, patrząc z perspektywy czasu, pomógł bankom pozbyć się toksycznych aktywów, nieściągalnych kredytów i wepchnął je w kieszenie poszkodowanych, w kieszenie obligatariuszy i akcjonariuszy, którzy nabyli obligacje i akcje.
Emerytów.
I te dziewięć tysięcy obligatariuszy oraz ci akcjonariusze nabyli papiery wartościowe pod okiem K N F-u, pod okiem Giełdy Papierów Wartościowych i wszystkie instytucje państwa, patrząc na to, jak GetBack puchnie w oczach, jak wyciąga najtoksyczniejsze, nieściągalne kredyty z banków i jednocześnie pompuje portfel obligacji, którzy nabywają obywatele, nie robił nic. Raport N I K mówi wyraźnie, w dwa tysiące siedemnastym niedokonanie kontroli w GetBacku jest niedopełnieniem podstawowych obowiązków K N F-u i innych instytucji nadzorujących rynek finansowy. A K N F mówi, raport N I K mówi wyraźnie, w momencie, kiedy wpadł do wszystkich instytucji w zasadzie państwowych pismo od sygnalisty, to był ostatni moment, w którym instytucje państwa powinny zareagować. Po tym czasie, szanowni państwo, po tym czasie, kiedy list sygnalisty trafił do wszystkich możliwych urzędów, obligacje nabyło jeszcze dwadzieścia procent obligatariuszy na kwotę ponad sześciuset milionów złotych. Gdyby chociażby wtedy sprzedaż obligacji została zatrzymana i instytucje państwa by zareagowały, mielibyśmy problem o dwadzieścia procent mniej. Obligacji na rynku wypuszczono by blisko siedemset milionów mniej. Państwo polskie nie zrobiło nic, by do tego nie, by, by ten cały proceder zatrzymać.
Konkoleski? Czy Konkoles, yy, przepraszam, czy Konrad K.
Czy mógł być narzędziem?
Czy Konrad K. może stać się świadkiem koronnym? W przestrzeni publicznej coraz częściej słyszymy takie informacje. Moja teza jest taka, że póki co PiS robi wszystko, żeby tę aferę zamieść pod dywan. Być może cel jest też taki, żeby odpowiedzieli za nią nie ci, którzy powinni odpowiedzieć naprawdę, tylko chodzi o to, żeby znaleźć kozła ofiarnego. Dziękujemy Państwu bardzo.
Dziękujemy bardzo.